Dzień dobry. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy Państwa na tym razem filmowy tydzień z Wejherowskim Centrum Kultury. Mamy trzy propozycje, dwie na dużej sali, sali głównej i jedną na sali kameralnej. Wciąż zapraszamy jeszcze na trwający seanse filmu Kamienie na szaniec z brawurowymi rolami trzech młodych aktorów. Opowieść o wspaniałej przyjaźni, o wojnie, o braterstwie, ale też myślę o tym, co jest najważniejsze, czyli o, o honorze. Zapraszam serdecznie do końca tygodnia, do, do piątku będziemy prezentowali jeszcze film Kamienie na szaniec na sali głównej Wejherowskiego Centrum Kultury. A w piątek zaczynamy premierowo Muppety poza prawem. Dla tych, którzy znają Muppety z lat osiemdziesiątych, co tydzień w piątki. Teraz kolejny film pełnometrażowy z tej serii. Będziemy mieli niewątpliwą przyjemność spotkać znowu Kermita, a nawet dwóch Kermitów, Świnkę Piggy, zwierzaka, ale też wspaniałe gwiazdy Lady Gaga, Danny'ego Trejo. Także zapraszamy Państwa serdecznie na tą rozrywkę. A na sali kameralnej Pozycja dziecka to zdobywca Złotego Niedźwiedzia na festiwalu berlińskim. Opowieść o sześćdziesięciotrzyletniej Kornelii, która ma trzydziestosiedmioletniego syna, który chce się od mamy uniezależnić, poznaje dziewczynę i niestety dochodzi do tragicznego wypadku. Mama, która niekoniecznie utrzymuje kontakt z synem, który niekoniecznie chce ten kontakt z nią utrzymywać, robi wszystko, walczy jak lwica o to, żeby wyrwać syna z tragicznej sytuacji. Serdecznie Państwa na ten film zapraszam, na salę kameralną, Pozycja dziecka już od poniedziałku.